Irek jest przekonany, że Jola jest u przyjaciółki. Dlatego, gdy zajęcia na uczelni zostały odwołane, postanowił zrobić niespodziankę ukochanej i znienacka pojawia się w mieszkaniu Lucy.
Zastałem Lucynę?
Tak, jest.
Można?
Proszę, jest u siebie w pokoju.
Dziękuję.
Proszę.
Cześć, Lucy.
Cześć.
Co, uczysz się? Prawo gospodarcze?
Ale co ty tu robisz?
Słuchaj, nie widziałaś mojej laski?
Wiesz co, nie umawiałyśmy się z Jolką. Może do niej zadzwoń.
No miała tutaj być, no. Ma wyłączony telefon.
No to wiesz co, może poszła z dziewczynami do Melki.
Czekaj. Cześć, Lena. Y, powiedz mi, jest tam może u, u ciebie Jola? Przypadkiem gdzieś po... Nie ma. A nie wiesz, gdzie może być? Hmm. No nic, no dobra, no pa.
No to może jest na uczelni.
To ja słuchaj, no ja tam muszę jechać w takim razie, no.
Ej, no spokojnie, Irek za chwilę na pewno się odezwie.
Co spokojnie, co spokojnie. Jak ją tramwaj przejechał albo gdzieś ją na organy do Turcji wywieźli, po prostu takie rzeczy się dzieją w tych czasach, że głowa mała. Po prostu, co histeryzujesz, słuchaj.
Histeryzujesz.
Jak jej się coś stanie, to ja sobie tego nie daruję, po prostu nie daruję. Zabiję się po prostu, no kocham ją. Jest. Dobra, cześć.
Pa.
Joluś, kocico, ty moja, gdzie ty się podziewasz? Błagam, jak zobaczysz to nagranie, to się odezwij do mnie, bo zaczynam się bardzo o ciebie martwić. I kocham cię bardzo, bardzo, bardzo mocno. Mm.
Ale ty na mnie działasz. Sorry, ale nie mogę się powstrzymać jeszcze. Żadna laska nigdy tak na mnie nie działała.
Prawda?
Tak, jesteś fantastyczna. Totalnie mi odbiło na twoim punkcie.
Cześć, kochana. Mua.
Hej.
Jola jest w niebo wzięta po spotkaniu z Majkiem. Nie wie, że w czasie, gdy zdradzała Irka, jej chłopak szukał jej u Lucy i już wie, że go okłamała.
Co? Jak to? Irek to był... Bo, znaczy to, Boże, nieważne. Lucy, ja ci muszę o czymś powiedzieć. Ja się zakochałam.
Słucham.
No, no normalnie, zakochałam się. Po prostu mnie zwaliło z nóg. I właśnie miałam najlepszy seks ever, rozumiesz?
Jolka, ale o czym ty mówisz?
Boże, no po prostu o tym, że poznałam faceta moich marzeń.
No a co z Irkiem?
Mm. No będę musiała powiedzieć prawdę, no i, no i oczywiście z nim zerwać, tak.
No ale jesteś pewna? Wydawało mi się, że między wami wszystko jest super.
No tak, Lucy, bo było super, było. Było super. Dopóki nie poznałam Majka.
Majka? Mojego kuzyna?
No tak, Lucy, ale on jest taki fantastyczny i my jesteśmy dla siebie po prostu stworzeni, rozumiesz?
I przespałaś się z nim.
No ja wiem, ja wiem, że to jest nie fair wobec Irka, ale kurde, Lucy, ja po prostu nie mogłam mu się oprzeć. Zakochałam się w nim, rozumiesz? Zresztą on we mnie tak samo.
Ciekawe, co powie na to jego narzeczona.
Słucham? On, jaka narzeczona? On ma narzeczoną?
I dziecko w drodze. No ale chyba zapomniał ci o tym powiedzieć.
No raczej. Fuck! Fuck!
Julka, dlaczego nie powiedziałaś mi wcześniej, że on ci się tak podoba?
Boże, Lucy, nie wiem. Boże, nie wiem. Nie wiem, no ale ja się w nim totalnie zabujałam i... I co ja mam teraz zrobić?
Nie wiem.